Drodzy Państwo, jak wiecie, to kolejna konwencja Trzeciej Drogi przed wyborami samorządowymi. Dzisiaj na Mazowszu, w Otrębusach, poświęcona głównie Mazowszu. Pokazaliśmy dzisiaj kilkoro kolejnych naszych kandydatów. Opowiedzieli o tym, co dzisiaj dla nas w Trzeciej Drodze jest najważniejsze, a najważniejsze dla nas dzisiaj jest przede wszystkim to, żebyśmy tę drugą połowę meczu, który rozpoczęliśmy piętnastego października, też wygrali. Mówiliśmy przed wyborami parlamentarnymi trzecia droga albo trzecia kadencja PiSu i dzisiaj chcemy powiedzieć, że pierwszą połowę tego hasła, tego meczu wygraliśmy. Potrzebujemy teraz wygrać drugą połowę, żeby cały mecz był wygrany. I dlatego przekonywaliśmy, że trzecia droga jest dzisiaj bezpiecznym wyborem, mądrym wyborem, bo trzecia droga to ta droga, przy której mieszkasz, to ta ulica, przy której mieszkasz, to droga, która prowadzi do ciebie, do Polski gospodarnej, niemarnotrawnej, do takiej Polski, w której będziemy w stanie y, załatwiać te rzeczy i wspólnie rozmawiać o rzeczach, co do których się różnimy. Y, I pokażemy, że budowanie wspólnoty między różnymi ludźmi jest możliwe. I wreszcie po trzecie, to jest ta Polska, która poprowadzi nas do przodu, nie w kolejne dwadzieścia lat partyjnej wojny polsko-polskiej, tylko wreszcie ku Polsce zielonej, Polsce samorządnej, bezpiecznej, z dobrymi usługami publicznymi, takiej, na którą czekamy. Po dwudziestu latach polityki opartej na konflikcie przychodzi trzecia droga i mówi: czas na dwadzieścia lat polityki opartej o współpracę, takiej jak nasza z Władkiem Kosiniakiem-Kamyszem, takiej jak nasza między Polską dwa tysiące pięćdziesiąt a Polskim Stronnictwem Ludowym. My po prostu dowozimy rzeczy, na które się omawiamy, a nie tylko zapewniamy i obiecujemy. Po raz kolejny chcieliśmy to dzisiaj naszym kandydatom i wszystkim tym, którzy może rozważają głosowanie na nas, przypomnieć.
Trzecia droga jedzie dalej i to jest niezwykłe już osiągnięcie, bo wiecie, jak to w polskiej polityce bywa, że szybko częste sojusze zawierane się niestety na dłuższą metę nie sprawdzają, ten się sprawdza i to jest ewenement w historii politycznej Polski. Jesteśmy z tego bardzo dumni, ale to nie my jesteśmy tymi, którzy są autorami tylko i wyłącznie tego sukcesu. To są przede wszystkim nasi wyborcy. Oni powiedzieli tak, chcemy was, chcemy, żebyście jechali trzecią drogą, jest potrzebny środek, jest potrzebne centrum polityczne, jest potrzebne taka, takie środowisko, które nie jest przeciwko komukolwiek, jest często przeciwko złym rzeczom, które ktoś mógł zrobić i będzie je naprawiać, ale jest za, jest za właśnie samorządną Polską, Rzeczpospolitą samorządową, wspólnotą lokalną, opartą o współpracę i dialog, gdzie różne poglądy, światopoglądy mają swoje miejsce, mają swój dom. Samorząd jest domem dla nas wszystkich i do każdego z, tych, z tego domu, do każdego z tych domów prowadzi trzecia droga. W wielu miejscach startują nasi kandydaci, wszędzie do sejmików, do większości powiatów, do rad gmin, na wójtów, burmistrzów, prezydentów. Czasem tworzymy komitety lokalne, jeżeli jest dobra grupa już dawno funkcjonująca, to czemu tego nie wesprzeć? Czasem będziemy się różnić nie tylko w tych sprawach o charakterze programowym, bo te różnice mogą być, bo to jest normalne i mówimy o tym szczerze. Czasem będziemy się różnić też od naszych koalicjantów z koalicji piętnastego października, ale to też nie jest przeciwko komuś, serdecznie ich pozdrawiamy. Liczymy, że tak jak koalicja piętnastego października wygrała wybory dzięki też ogromnemu zaangażowaniu wyborców trzeciej drogi, którzy powiedzieli nie trzecia kadencja PiSu, tylko pierwsza kadencja właśnie koalicji podmiotowej z trzecią drogą jako tą siłą, która stabilizuje, jednoczy i też jest jakąś ciągłością pomiędzy tak bardzo zwalczającymi się stronami. Szuka tego, co jest środkiem, co jest racją stanu, co jest dobre dla nas wszystkich i będziemy to robić. Nie jest to łatwe, ale obiecujemy, że nasze zobowiązania, takie jak składka zdrowotna na innych, dużo lepszych warunkach dla przedsiębiorców, jak zielona energia, jak bezpieczeństwo żywnościowe, czy zakupy w polskich zakładach zbrojeniowych i silna polska armia, odbudowanie wspólnoty, to jest nasze zobowiązanie, to są nasze gwarancje. Realizujemy i zrealizujemy je wszystkie. Potrzebujemy samorządu. Trzeba wygrać to, co powiedział Szymon Hołownia, trzeba wygrać drugą połowę meczu. Sam rząd nie wystarczy, potrzebny jest skuteczny samorząd, żeby Polska była bezpieczna. Po to muszą być dobrzy gospodarze, po to musi być wspólnota, żeby Polska była bezpieczna. Nie tylko silna armia, nie tylko sojusze, ale wspólnota lokalna to jest gwarant bezpieczeństwa.
Jeżeli mają Państwo jakieś pytania, to na kilka pewnie będziemy w stanie odpowiedzieć. Bardzo proszę, żebyście też je Państwo adresowali, czy ono jest do mnie, czy do pana premiera, czy do nas obu.
Dzień dobry, Grzegorz Urbanek, Polsat News. Mam pytanie i do pana premiera, i do pana marszałka. Pytanie w temacie panów wystąpienia dzisiaj, to znaczy kwestia składki dla przedsiębiorców, ta zmiana, którą proponujecie. Powiedzieliście panowie obaj, że to jest warunek waszego trwania w koalicji. Jak na ten wasz warunek i na dyskusję w tym temacie zapatrują się wasi współkoalicjanci? Jak na to zapatruje się premier Donald Tusk i kiedy możemy spodziewać się konkretnej dyskusji, konkretnych rozwiązań w tym temacie? To pierwsze pytanie. To może od razu drugie, krótkie też.
Pewnie.
Piątkowe spotkanie koalicjantów i pytanie, czy będzie w przyszłym tygodniu zgoda na embargo na produkty z Rosji i Białorusi? Czy tutaj jest różnica zdań, bo takie było wrażenie przynajmniej po tym zakończonym właśnie w piątek spotkaniu współkoalicjantów. Dziękuję.
Na pierwsze, ja na drugie.
Jeśli chodzi o sprawę składki zdrowotnej, to jest wpisane w umowę koalicyjną, więc to jest tylko potwierdzenie naszej woli, determinacji, bo narosły jakieś, w internecie pojawiły się jakieś sprzeczne informacje co do tego, nie ze strony naszych koalicjantów, ale chcieliśmy to jasno i wyraźnie powiedzieć, tak, to jest priorytet we wsparciu dla przedsiębiorców i to nie jest tylko nasze zdanie, choć dla nas jest to bardzo ważne, bo my od początku mówiliśmy to i mieliśmy w naszym programie, ale wiem, że to też w programie Platformy Obywatelskiej był bardzo ważny punkt, to nas też połączyło w ramach koalicji piętnastego października, koalicji formacji demokratycznych, więc to jest tylko podkreślenie wagi tego punktu i zrobimy wszystko, żeby jak najszybciej on był zrealizowany. Oczywiście to jest e, trudne nie tylko legislacyjnie, ale odpowiedzialności za państwo i całość w trakcie trwania roku budżetowego trzeba te zmiany zaprojektować. My byśmy chcieli, żeby to było w ciągu najbliższych tygodni zaprezentowana ustawa. Prowadzimy dialog i minister rozwoju i technologii, ale też i Ministerstwo Finansów. Inni ministrowie są w to zaangażowani. To będą dużo lepsze warunki do prowadzenia działalności gospodarczej. To nam przyświeca. To jest ten z punktów gospodarczych, na których nam najbardziej zależy, dlatego tak bardzo go dzisiaj podkreślamy.
Jeśli chodzi o to, że musimy zrobić coś z nadmiernym i niekontrolowanym napływem na teren rynku europejskiego, naszego wspólnego rynku produktów rolnych, żywnościowych z Rosji i z Białorusi, nie ma między nami, jak sądzę, żadnego sporu. I w ten sposób najprawdopodobniej będziemy wszyscy dawać temu wyraz również na najbliższym posiedzeniu Sejmu. W, jeżeli chodzi o relacje z Ukrainą, to to jest rzecz, którą bezpośrednio już na poziomie operacyjnym prowadzi premier. Nam nie zależy na pewno na żadnych wojnach handlowych z Ukrainą. Zależy nam na tym, żebyśmy byli traktowani fair, tak jak my chcemy traktować fair innych partnerów i tych, których staramy się w wielu obszarach wspierać. Mamy pełną świadomość, że jeżeli doszłoby do jakiejś nie wiadomo jakiej eskalacji z Ukrainą, to to jest melodia dla rosyjskiej propagandy. Więc robimy i rząd robi wszystko, pan premier nam wczoraj też o tym opowiadał, żeby to ciśnienie, które się pojawiło, zdeeskalować. Jaka będzie tego mechanika, nie wiemy, natomiast wiemy, że polski rynek, a więc i rynek europejski, musi być rynkiem, na którym będą wpływały produkty o sprawdzonej jakości, w takiej liczbie, w jakiej powinny wpływać, żeby nie zniszczyć naszej produkcji żywności, naszego rolnictwa. Jaką formę będzie to przybierało, czy uchwał wzywających choćby państwa Unii Europejskiej czy Unię Europejską do działań w tej sprawie, czy konkretnych rozwiązań przy pomocy rozporządzeń, to, to, to wszystko jeszcze jest, że tak powiem, ustalane. Nie ma w tej chwili w Sejmie żadnego projektu ani uchwały, ani ustawy z tym związanej. Natomiast no, jesteśmy na kilka dni przed posiedzeniem. Wczoraj też, to już mówiąc o posiedzeniu Sejmu, które nadchodzi, wczoraj miało miejsce kolejne spotkanie, takie już finalizujące w sprawie uchwały dotyczącej Trybunału Konstytucyjnego. Wieczorem u ministra Bodnara również ustaw, które mają towarzyszyć ustawy przejściowej i tej ustawy docelowej. One chyba już wpłynęły do Sejmu albo już w tej chwili wpływają do Sejmu, a więc będziemy nimi zajmować się na najbliższym posiedzeniu. To w ogóle będzie bardzo wypakowane legislacją posiedzenie, bo będziemy mieli, jak mówię, ten duży pakiet praworządnościowy, no bo jest ustawa rządowa o K R S-ie, będzie ta uchwała i ustawa o Trybunale Konstytucyjnym, jest informacja Trybunału Konstytucyjnego, którą okresowo musi Izbie przedstawiać. Spodziewam się tu gorącej dyskusji. Są zaplanowane projekty ustaw różnych środowisk politycznych, bo jest i Platformy, jest i PiSu, jest i Polskiego Stronnictwa Ludowego, które będą miały swoje pierwsze czytania właśnie na sali plenarnej. A nie wykluczam, że w, tutaj ostateczna decyzja oczywiście we wtorek na kierownictwie kancelarii, że i te wszystkie projekty dotyczące prawa aborcyjnego zostaną właśnie na tym posiedzeniu Sejmu przeczytane. To są cztery projekty, wszystkie już mają numery druków, możecie się Państwo z nimi zapoznać w internecie. Zostały uzupełnione wszystkie braki formalne, więc nie wykluczam, że też i to na tym, jak mówię, dość takim będziemy musieli kondensować to posiedzenie, dlatego że ósmego mamy jeszcze w Sejmie bardzo dużą i na bardzo wysokim szczeblu konferencję poświęconą rocznicy wejścia Polski do NATO w, z udziałem i Korpusu Dyplomatycznego, i najwyższych urzędników państwa. Będziemy się starali we wtorek, kiedy będzie już te przygotowywany ten ostateczny porządek posiedzenia, wszystko to ze sobą jakoś pogodzić i pomieścić, żebyśmy to po prostu dobrze zrobili. Natomiast, jak mówię, uchwały w tej sprawie jeszcze w Sejmie nie ma, ani ustawy.
Dzień dobry, Rafał Jutrznia, Fakty T V N. Panie premierze, panie marszałku, jaki jest powód tego, że Trzecia Droga w Warszawie trochę kapituluje, popierając Rafała Trzaskowskiego? I nawiązując do tego, jaki jest cel Trzeciej Drogi w tych wyborach? Czy najważniejsze to iść teraz jako koalicja piętnastego października po zwycięstwo, czy jednak interes Trzeciej Drogi jest tutaj ważniejszy? I po drugie, czy to już pewne, że Adrianna Porowska będzie wiceprezydentką? Czy jakaś umowa pomiędzy Trzecią Drogą a Koalicją Obywatelską została w tej sprawie, powiedzmy, powzięta? Czy to na razie państwa propozycja?
Jeżeli chodzi o Warszawę i o to sformułowanie, którego pan użył, kapitulacja, wydaje mi się ono być całkowicie nietrafione. To nie jest żadna kapitulacja, bo to jest współpraca. W momencie, w którym poszlibyśmy osobno, oskarżano by nas o rozbijactwo, o jakieś tendencje separatystyczne, więc jak się chce nas uderzyć, to kij się zawsze znajdzie. I ja chcę powiedzieć bardzo jasno, Trzecia Droga zawsze była pragmatyczna. Tam, gdzie jest możliwa współpraca, trzeba współpracować. Rafał Trzaskowski ma bardzo silną pozycję w rankingach popularności w Warszawie. Natomiast my, jeżeli on jest otwarty na myślenie o tym, wychodzimy z założenia, że rzeczywiście potrzeba dzisiaj jeszcze w Warszawie tego trochę czegoś innego. Potrzeba trochę więcej takiego społecznego sznytu. Świetnie, fajnie, że są inwestycje, bardzo dobrze, że w wielu miejscach Warszawa się rozwija, ale dzisiaj ta Warszawa musi mieć też ludzką twarz. Twarz tych wszystkich, którzy w Warszawie żyją, mieszkają, mają się lepiej, mają się gorzej, a nie ma lepszej specjalistki, ja jej nie znam, w Warszawie niż Ada Porowska, bo doświadczyła, czy pokazała to swoim życiem, że może z Rafałem stworzyć taki tandem i że te dwa płuca rzeczywiście sprawią, że Warszawa jeszcze głębiej będzie oddychać. Natomiast czy, czy to jest już spisane w umowie? Nie, nie jest spisane w umowie, natomiast jesteśmy po rozmowach bardzo obiecujących. Mam nadzieję, że jesteśmy umówieni i to wszystko też łącznie razem z Rafałem Trzaskowskim w tym tygodniu zaproponujemy. Uważamy, że to dla Warszawy jest dużo lepsze rozwiązanie niż jakiekolwiek teraz próby sił w miejscu, w którym sytuacja jest taka, że współpraca opłaca się bardziej. Zadał pan jeszcze jedno ważne pytanie, pewnie Władek za chwilę się do niego odniesie. Czy zależy nam na interesie koalicji piętnastego października, czy też na tym, żeby Trzecia Droga uzyskała dobry wynik? Przypomnę, że z podobnymi pytaniami przed wyborami parlamentarnymi stykaliśmy się bardzo często. I one były często opatrzone takim podtekstem, czy jedna lista, czy też będziecie grali do swojej bramki. Przerabialiśmy to już. I okazało się, że to my mieliśmy rację. Okazało się, że żadna jedna lista i żadna jedna koalicja, tylko mnogość wyborów i danie ludziom szansy na to, żeby mogli zdecydować się na to, na to lub jeszcze na coś innego, sprawiła, że do urn poszły dwadzieścia dwa miliony Polaków, bo mieli wybór, a nie byli wyboru pozbawieni. Każde wybory są po to, żeby budować, a nie żeby niszczyć. Mam nadzieję, że z takim pytaniem i z taką samą odpowiedzią spotka się pan, jeżeli pan zada to pytanie, Koalicji Obywatelskiej, Lewicy i innym naszym partnerom, bo wszyscy powinniśmy mieć w tej sprawie inne zdanie, takie samo zdanie. Idziemy wszyscy Każdy z osobna po to, żeby współpracować, żeby PiS odsunąć od władzy. Ale jednak nie będziemy udawali, że jesteśmy tym samym, bo tym samym nie jesteśmy, a więc to nasze zachowanie, które teraz podejmujemy, idąc dalej jako Trzecia Droga, a, a nie jako Polska dwa tysiące pięćdziesiąt i P S L, bo ten format się sprawdził, uważamy, jest najbardziej odpowiedzialny i przyniesie Polsce dużo dobrego.
Mam takie poczucie, że chyba idzie nam nie najgorzej e, i że e, wiele osób chce głosować na trzecią drogę, bo jakbyśmy się cofnęli o rok w przeszłość, to takie same pytania padały i cokolwiek byśmy nie zrobili wtedy, zawsze było, że to jest zły kierunek. To, co powiedział pan marszałek, okazał się to dobry kierunek. Więc tam, tam gdzie jest współpraca dobra, potrzebna i możliwa, tak jak w Warszawie, to mówimy tak, współpracujemy, bo taki format startu jest najbardziej efektywny dla nas wszystkich, a przede wszystkim dla mieszkańców Warszawy, że nie pogrąży się teraz w jakąś rywalizację. Ona mogłaby być bardzo emocjonująca, ale czy dla Warszawy ona byłaby z zyskiem? Nie. W innych miastach może być inaczej, bo może następować zmiana po wielu latach prezydenta i tamten wybór musi być jeszcze szerszy, nawet szerszy niż Trzecia Droga tylko i wyłącznie. Więc to też jest zrozumiałe. Wybory samorządowe mają swoją specyfikę. No to są sprawy lokalne, to są sprawy, które najbliżej nas dotyczą. I pytania na spotkaniach są, czy tu będzie przedszkole, a czy w tej przychodni będzie kupiony nowy sprzęt, czy będą zajęcia dodatkowe dla dzieciaków, a co z opieką dla seniorów i czy będzie dom Senior Wigor dla osoby niesamodzielnej, żeby mogła mieć ciepły posiłek i rehabilitację codziennie. I ktoś musi dowieść te osoby do tego miejsca i to robi samorząd. O tym będą te wybory. Co ważne, w Warszawie możecie państwo głosować na trzecią drogę. Możecie głosować na naszych kandydatów do Rady Miasta Warszawy, bo lista trzeciej drogi będzie najlepszą listą do Rady Miasta. Można byłoby powiedzieć, no, ten wyborca koalicji piętnastego października tutaj będzie miał łatwość wyboru. Będzie mógł zagłosować na Rafała Trzaskowskiego i na kandydata trzeciej drogi do Rady Miasta. I tak, myślę, zrobi wielu wyborców Koalicji Obywatelskiej i innych ugrupowań, że ten głos będzie właśnie w taki fajny sposób podzielony na prezydenta z jednej strony i na trzecią drogę do Rady Miasta. To jest chyba ta propozycja, która łączy i my pokazujemy, to my wyszliśmy z taką inicjatywą wspólnoty, łączenia różnych rzeczy tam, gdzie jest to możliwe i to się zaczyna sprawdzać.
Bardzo proszę, ostatnie tak, finał.
Finał.
Dzień dobry, Łukasz Kozłowski, T V P Info. Mam, mam dwa pytania. Pierwsze moje pytanie Co państwa zdaniem, tutaj do, do obu panów zadam to pytanie, co państwa zdaniem e, trzeba zmienić w Polskim Ładzie, żebyście wy byli przekonani do tego Polskiego Ładu, żebyście uważali, że on jest dobry, prawidłowy, że możecie jakby pełni go popierać? To jest moje pierwsze pytanie. E, a moje...
Ale w polskim czy w zielonym?
W Zielonym Ładzie, a powiedziałem polskim?
W zielonym, dobrze.
O, mówię o Zielonym Ładzie, przepraszam najmocniej.
Tak.
Moje drugie pytanie, e, pan marszałek powiedział o tym, że nie otrzymujecie fauli, na temat fauli, prawda? Mówił pan na temat, na ten temat podczas, tak, na temat faulowania, na boisku, na boisku, żeby jesteście jedną drużyną.
Ja?
Moje pytanie brzmi, czy nie otrzymuje, nie otrzymujecie fauli ze strony koalicjantów, na przykład w sprawie aborcji?
A. Yy, no tak, to może po kolei. Nie wiem, czy ty chcesz pierwszy?
To ja o Zielonym Ładzie trochę i...
Trochę, a później ja też o piłce nożnej.
A po, tak. Czyli wszystko wiąże się z kolorem zielonym jednak, bo murawa i tak dalej.
Zielona kartka.
Żółto-zielona najlepsza do zakreślenia siódmego kwietnia. Szanowni Państwo, sprawa Zielonego Ładu trzeba rozłożyć na kilka czynników. Jest ten w przestrzeni klimatycznej i na przykład gospodarki wodnej, o którym dzisiaj mówił pan marszałek, w przestrzeni transformacji energetycznej i przejścia na zieloną energię, na inwestycji w fotowoltaikę, wiatr, w biogazownię i to nam się podoba. I to jest dla nas ważne, żebyśmy inwestowali w zieloną energię, bo to jest też szansa dla wsi. Bez wody nie będzie rolnictwa i to jest szansa dla wsi. Ale to, co zaproponował pan Wojciechowski, to, co zaproponował na podstawie programu rolnego PiS, czyli mniejsza, mniejsze bezpieczeństwo żywnościowe dla Europy i Polski jest nie do przyjęcia. Czy propozycje Wojciechowskiego po prostu są w tym zakresie nie do przyjęcia.
Co trzeba poprawić?
Trzeba poprawić sprawę ugorowania, bo dużo lepiej postawić na produkcję roślin wysokobiałkowych, w specjalny sposób wspomagać tych, którzy no, mają bardzo dobrą kulturę agrarną, dbają o kulturę agrarną, dokonują ciekawego i dobrego płodozmianu. To jest wszystko ważne, żeby ziemia się nie wyjałowiła, bo ziemię można wyjałowić, jeżeli się ją nadmiernie eksploatuje. I prawdziwy rolnik, dobrzy rolnicy o tym wszystko wiedzą, a takich jest dziewięćdziesiąt dziewięć procent w Polsce i mają to, tego świadomość, więc to bym poprawiał. Stosowanie środków ochrony roślin. Znaczy ta propozycja ograniczenia o pięćdziesiąt procent była po prostu nieuczciwa, bo w Europie Zachodniej zużycie jest czterokrotnie wyższe niż w Polsce. Jeżeli obniżamy o pięćdziesiąt procent, to tam dalej jest czterokrotnie wyższe zużycie nawozów i to po prostu było z tego względu nieuczciwe i coś takiego nie może być akceptowane. A jak wpuszczamy towary ukraińskie na rynek europejski, a tam nie mamy żadnych limitów stosowania środków ochrony roślin, to jest nieuczciwa konferencja, konkurencja dla polskiego i europejskiego rolnictwa i na to się nie zgadzamy.
O faula, tak?
Tak, w Zielonym Ładzie też mógłbym mówić długo, ale dodam tylko jedną rzecz, która wydaje mi się szalenie ważna. Jeżeli się chce kogoś do czegoś przekonywać, co jest słuszne, to trzeba to robić mądrze. Bo jeżeli się to robi niemądrze, to się doprowadzi do tego, że opór przeciwko temu, co dobre i mądre, będzie tak silny, że nie uda się tego wprowadzić przez najbliższych dwadzieścia albo trzydzieści lat. I my dzisiaj potrzebujemy nie systemu kijów, żeby zachęcać na przykład rolników do tego, żeby stosowali w pewne zasady Zielonego Ładu, tylko systemu zachęt. I my o tym jako Polska dwa tysiące pięćdziesiąt wielokrotnie mówiliśmy, że powinien być system dopłat dla tych, którzy chcą zatrzymywać wodę na różne sposoby, dbać o glebę, o powietrze. Retencja, zadrzewienia śródpolne, miedze, w taki, a nie inny sposób orki, ale to musi być wspierane finansowo, żeby ludziom się opłacało robić właśnie tak, a nie inaczej i żebyśmy wszyscy mieli z tego korzyść. Rolnik musi być partnerem państwa, które rozumie, że musi go wspierać w świadczeniu usług środowiskowych, które służą nam wszystkim. Nie można najeżdżać ani rolnika, ani żadnej innej grupy regulacjami. Trzeba rozmawiać i stopniować być może pewne rozwiązania. Natomiast jeżeli pyta pan o te faule, wie pan, wczoraj odbyło się spotkanie nas, naszej czwórki liderów koalicji. Jak dzisiaj y, czytaliśmy razem z Władysławem Kosiniakiem-Kamyszem jakieś relacje prasowe y, z tych spotkań, oparte w specjalny sposób na anonimowych zeznaniach tych, którzy w nich nie uczestniczyli, to mam wrażenie, że chyba byliśmy na innym spotkaniu. To jest takie bicie piany i takie nakręcanie niepotrzebnych emocji przez ludzi, którzy z trzeciego szeregu chcą państwu powiedzieć, ale my też jesteśmy i mamy tajemną wiedzę, bo liderzy nam się zwierzają z różnych ciekawych historii, o których opowiemy następnie panu redaktorowi. Słuchajcie, nie wierzcie w to. To było normalne, robocze spotkanie, na którym przez siedemdziesiąt procent czasu rozmawialiśmy choćby o kwestiach związanych z protestami rolników, o tym, jakie następne kroki musimy w związku z tym wykonać, o sytuacji międzynarodowej, o relacjach z Ukrainą, o tym, co premier Tusk przywiózł ze swoich wizyt, a co ja widziałem i słyszałem na spotkaniach choćby Grupy Wyszehradzkiej w ostatnich dniach. Pan premier mówił wiele o tym, co dzieje się w obszarze obronności. Tak, rozmawialiśmy też o tym, co zrobić z wniesionymi do Sejmu ustawami dotyczącymi aborcji. I moje zdanie w tej sprawie państwo znacie, bo ono mamy tożsame i też przedstawiali je i przedstawiciele Lewicy, i przedstawiciele Platformy. Mamy na to protokoły Konwentu Seniorów, Prezydium Sejmu. Mówiliśmy wprost, weźmy tę sprawę i niezwykle ważną, Wyjmijmy z kampanii bieżącej wyborczej przed wyborami samorządowymi, zróbmy to z szacunku dla tej sprawy te trzy tygodnie później, po wyborach samorządowych. To tylko tyle musimy poczekać, czekaliśmy tyle lat, ale spróbujmy nie zrobić z tego znowu jakiejś pałki, którą będziemy okładali się nawzajem po głowach, bo ludzie tego nie chcą, bo ludzie od nas oczekują, żebyśmy współpracowali. I y, jeżeli okazało się, że to rozwiązanie nie jest możliwe, bo okazało się na pewnym etapie, że dla niektórych naszych partnerów nie jest możliwe Kom- zrobienie tego na pierwszym Sejmie po wyborach samorządowych, czyli jedenastego kwietnia, komisja wspólna, którą powołamy, to w takim razie sprawa jest prosta. Kładziemy wszystkie te ustawy po prostu do czytania na Sejmie i podejmujemy decyzję, co dalej. O tym też rozmawialiśmy. To rozwiązanie jest dzisiaj tym, które najprawdopodobniej się wydarzy. W poniedziałek jeszcze porozmawiamy o tym, sprawdzimy, czy jest możliwość między nami powołania tej komisji nadzwyczajnej, czy nie. Natomiast jeżeli nie będzie takiej możliwości, to wszystkie te ustawy po prostu w normalnym trybie znajdą się na Sejmie, przejdą swoją drogę legislacyjną, a od nas będziemy wszyscy wymagali od siebie nawzajem takiej odpowiedzialności, żeby mając świadomość różnic, bo w tej sprawie każdy z nas proponował coś innego, żebyśmy nie zniszczyli tego kapitału koalicji piętnastego października, bo ona jest nam wszystkim i Polsce szalenie potrzebna. Jeszcze jedna rzecz, o której chcę powiedzieć, formalna, bo czasami w różnych materiałach dziennikarskich to nie jest dość precyzyjnie wyjaśnione. Drodzy Państwo, są dwa projekty i to jest kwestia legislacji. Dwa projekty Lewicy, które zawierają w sobie zmianę w kodeksie karnym. Takie ustawy muszą być czytane w pierwszym czytaniu na posiedzeniu plenarnym. Ich nie można wysłać do komisji. To jest bardzo ważne. Są dwie kategorie ustaw, które muszą iść na plenarkę. To są ustawy zmieniające kodeksy i ustawy zmieniające podatki. W związku z powyższym te ustawy i tak muszą być czytane na Sejmie. A więc może wszystkie powinny być czytane na Sejmie. Nasz projekt Trzeciej Drogi i projekt Koalicji Obywatelskiej mógłby być czytany w komisjach, ale no skoro już te idą, to najprawdopodobniej i te razem z nimi tę drogę przejdą. Natomiast jeszcze raz mówię, naprawdę nie róbmy afer tam, gdzie ich nie ma. Koalicja funkcjonuje, działa, jedzie i mam nadzieję, że nam wszystkim, wszystkim wystarczy odpowiedzialności za wspólne dobro i za to, żeby umieć różnić się w taki sposób, żebyśmy nie atakowali, nie opluwali się, nie obrzucali plotkami nawzajem.
Bardzo dziękujemy. Życzymy wam miłego weekendu.
Dziękujemy bardzo.